Czy spółki dywidendowe to dobra inwestycja? Jakie są zalety i wady i przeszkody? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku, ale nie tylko. Trochę poruszę na początku temat również, co się działo na naszej giełdzie w ubiegłym tygodniu, ponieważ tam oczywiście też są spółki dywidendowe, które ja sam inwestuję. Jak wiesz, mam taki portfel publiczny, który możesz oglądać co miesiąc na koniec, na końcu miesiąca. Ale dzisiaj nie będzie o tym portfelu. Dzisiaj właśnie skupię się na tych spółkach dywidendowych. Czy warto budować portfel w ogóle o, w oparciu o takie dywidendy? Czy to się opłaca? Jakie są plusy i minusy tej strategii? No i oczywiście pokażę tych kilka spółek, które się świetnie zachowywały na giełdzie w naszym, na naszej giełdzie w ubiegłym tygodniu. Niekoniecznie dywidendowych, bo jeżeli chcesz o dywidendowych, to ja najczęściej o tym na końcu miesiąca będę też poruszał ten temat przy okazji swojego portfela. Dzisiaj chciałem przybliżyć Wam, jak w ogóle o tym myśleć, czym są spółki dywidendowe, jak myśleć o inwestowaniu w spółki dywidendowe, jakie są zagrożenia, jakie są zalety tego inwestowania, no i czy możecie przemyśleć właśnie inwestowanie w spółki dywidendowe, czy to będzie dla Was opłacalne i czy będziecie chcieli. Oczywiście, ponieważ jakieś spółki z polskiej giełdy pokażę, no to zastrzeżenie. Materiał, jak wiadomo, udostępniony został w celach edukacyjnych w ramach prowadzonego kanału i informacje zawarte w filmie mają wyłącznie charakter informacyjny i nie stanowią porady inwestycyjnej. Dzisiaj, jak już powiedziałem, samo takie, takie podstawy tego, czym są te spółki, jak w nie inwestować, a o konkretnych spółkach w najbliższym czasie już porozmawiamy sobie w innym filmie. Oczywiście te wszystkie spółki i to, co mówię, no jest, inwestuję w X T B, które jest partnerem tego odcinka, tego programu w ogóle. Tam dlatego inwestuję, że nie ma opłat do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie, nie ponosisz żadnych kosztów. No ja też nie ponoszę, dlatego mam tam większość moich inwestycji, ponieważ to się zwyczajnie, zwyczajnie opłaca. Tam również od środków, które przetrzymuję, zanim coś kupię, te środki są oprocentowane. O tym oczywiście mówię co tydzień w każdym odcinku, ale kupując te akcje, czy te różne E T F-y, czy inne rzeczy, no ryzykujesz swoimi pieniędzmi, więc X T B od ciebie pieniędzy nie weźmie, ale ty musisz uważać, żeby jednak nie ponieść kosztów dodatkowych. Po to potrzebna jest wiedza, o której rozmawiamy w tym filmie. I co tam w minionym tygodniu na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie? Oczywiście główne indeksy tutaj odnotowały umiarkowane zmiany w tym tygodniu. W ubiegłym były troszkę większe. WIG zyskał dwa przecinek osiemdziesiąt siedem procent, osiągając poziom dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt jeden przecinek dwadzieścia siedem punktów. WIG dwadzieścia oczywiście, <laughs> mówię o dwudziestu największych polskich spółkach. A sam WIG wzrósł o dwa przecinek pięćdziesiąt cztery procent, czyli cały szeroki WIG do osiemdziesięciu ośmiu tysięcy sześciuset trzynastu punktów, czyli jakby nasza giełda zachowuje się teraz trochę lepiej niż giełda na przykład amerykańska, gdzie jednak następują trochę takie korekty, zawirowania. Aczkolwiek jak porównałem sobie to z zawirowaniami z ubiegłego roku, to w lutym również te zawirowania podobne były. I nie było Trumpa, teraz jest Trump, więc można oczywiście sobie zawsze zganiać, że te spadki czy te wzrosty są wynikiem właśnie zmian politycznych. Zapewne są, ale są też jakieś powtarzalne inwestorzy, jednak ci duzi inwestorzy, którzy mają wpływ na te kursy, no bo powiedzmy sobie szczerze, że my mali inwestorzy kupujący po parę tych akcji, czy nawet kilkadziesiąt, czy nawet kilkaset, to są drobne rzeczy, które nie mają wpływu na ten rynek. Spółki o największych wzrostach to w ubiegłym tygodniu była Diagnostyka. Diagnostyka to lider w dziedzinie usług laboratoryjnych i medycznych w Polsce. Ostatni wzrost mógł wynikać z rosnącego zapotrzebowania na testy diagnostyczne oraz poprawy wyników finansowych za ostatni kwartał, bo jednak bardzo się poprawiły. Wzrosty mogły być również efektem pozytywnych rekomendacji analityków, którzy zwrócili uwagę na solidne fundamenty tej firmy, ponieważ naprawdę jest w dobrym stanie. No i zobaczcie, jaki wzrost. Oczywiście za chwilę może być korekta, więc trochę należy zwrócić uwagę, ale gdybyście myśleli o tej spółce, to należy zobaczyć, jakie ma fundamenty, zobaczyć to, że analitycy mówią, to jest jedno, a samemu trzeba te spółki prześwietlić. Zresztą za chwilę jeszcze o tym będziemy rozmawiać przy okazji tych spółek dywidendowych, więc należy zwracać uwagę. Następną spółką, która odnotowała duży wzrost w ubiegłym tygodniu, to jest Coal Energy. To jest firma, która zajmuje się wydobyciem węgla w Europie Wschodniej. Koncentruje się głównie na rynku ukraińskim i sąsiednich krajach. Wzrost wartości akcji mógł być wynikiem stabilizacji sytuacji politycznej w regionie, która pomimo tej wojny to jednak no, jest w pewien sposób ustabilizowana. Za dużych zmian tutaj nie ma. Wojna tam się toczy, ale nie ma jakichś tutaj dużych zawirowań z tego powodu. U nas, wiadomo, tam ludzie giną, nie jest fajnie. Natomiast przetasowania tu mające wpływ na rynek, czyli na te nasze akcje, są dość niewielkie. No i ostatnia spółka z tych wzrostów to jest Medic Algorithmics. Medic Algorithmics specjalizuje się w rozwijaniu zaawansowanych rozwiązań z zakresu telemedycyny i diagnostyki kardiologicznej. Ten jedenastoprocentowy wzrost mógł być spowodowany ogłoszeniem nowego kontraktu międzynarodowego lub wprowadzeniem innowacyjnej technologii, która przyciągnęła uwagę inwestorów. Bo parę takich rzeczy się w przypadku tej spółki zdarzyło. Spółka przedstawiła lepsze wyniki od oczekiwanych, co zwiększyło zainteresowanie tymi akcjami. No ale nie było też tylko tak słodko. Również mamy tutaj spółki o największych spadkach w ubiegłym tygodniu.
No i tutaj na samym czele, to wprawdzie te spadki są troszkę mniejsze niż były wzrosty, ale pamiętajmy, że wzrosty są od niższej kwoty, a spadki są od wyższej, więc jakby patrzeć na to w kwotach bezwzględnych, to te spadki jednak są troszkę większe. Tutaj pierwszą spadkową spółką jest Intersport Polska, która prowadzi sieć sklepów sportowych oferujących odzież, no znana firma, obuwie oraz sprzęt sportowy. Spadek o te dziewięć przecinek dwa procent mógł wynikać z pogorszenia się warunków handlowych w okresie zimowej, no i słabszej sprzedaży kluczowych produktów sezonowych. No zimę mamy jaką mamy, więc no niestety się te produkty nie sprzedają, więc pozostaje liczyć, że przyjdzie wiosna i firma nadrobi, sprzedając oczywiście to, co będzie potrzebne w sezonie nowym wiosenno-letnim. Firma przedstawiła gorsze wyniki za czwarty kwartał, no bo też te zimowe rzeczy jakby słabo się sprzedawały, a przecież nikt nie kupuje odzieży letniej sportowej w listopadzie czy w grudniu, więc niestety aura sprawiła tutaj niespodziankę i troszeczkę pogorszyła warunki. Nie znaczy to, że spółka jest w tragicznym stanie, no ale należy tutaj rozważać, uważy, uważać, co się dzieje i czy taka spółka opłacałaby nam się do naszego portfela. Czy właśnie ten spadek nie jest taką okazją w sensie redukcji, że można tanio kupić. Ale tego nie rekomenduję, ponieważ aż tak dokładnie tej spółki nie prześwietli-, nie prześwietliłem. Teraz zamierzam co tydzień podawać Wam te wyniki z polskiej giełdy, o tych spółkach jakieś trzy, cztery, które najwięcej wzrosły i również te, które najwięcej spadły. No i trzecią spółką z tych spadkowych w, ty-, w tym tygodniu, czyli w tym minionym już tygodniu, poprzednim, bo dzisiaj się zaczął już nowy, to jest Tibul, spółka zajmująca się tworzeniem i wydawaniem gier mobilnych. No, ten spadek mógł wynikać no, z niższych niż oczekiwano wyników sprzedaży nowej gry. Prognozy gorsze są na przychody w kolejnych miesiącach, no bo opóźnienie jest. No i teraz przechodzimy już do tych spółek dywidendowych i na początku odpowiemy sobie, czy spółki dywidendowe to w ogóle dobra inwestycja. No z mojego punktu widzenia <laughs> jest dość dobra, ponieważ ja posiadam portfel dywidendowy spółek dywidendowych w ramach mojego konta I K E, co ma, nie jest bez znaczenia, o czym za chwileczkę jeszcze też powiem, że to jest właśnie w I K E, że nie jest bez znaczenia. Przypomnę, że oczywiście I K E jest również w X T B, więc tam pod odcinkiem macie linki do rejestracji w X T B, do czego oczywiście serdecznie zapraszam. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, no to również zap-, zapraszam do subskrypcji. Co tydzień dostarczam tutaj coraz bardziej wartościowych informacji, coraz więcej wiem, coraz więcej mogę Wam tutaj poświęcić czasu i przygotowywać coraz lepsze materiały. Za chwileczkę opowiem, czym są te, e, spółki i czy to się faktycznie opłaca, czy to jest dobra inwestycja, czy lepiej jednak w spółki wzrostowe. Czym są spółki dywidendowe? Na opowiem, że to są firmy, które regularnie wypłacają część swoich zysków akcjonariuszom w formie dywidendy. Zamiast oczywiście reinwestować całość swoich zysków w rozwój, dzielą się nimi z inwestorami. Dywidendy mogą być wypłacane kwartalnie, półrocznie lub rocznie, w zależności od polityki firmy i różnie to jest. Często są to stabilne, dobrze ugruntowane firmy, które nie potrzebują już agresywnej ekspansji, choć tu bym się do końca też tak zastanowił nad tym, czy to jest pewne, bo one niby osiągnęły już jakąś dojrzałość na rynku, ale no firma jednak musi trochę część swoich dochodów inwestować, żeby nie wypaść z tego rynku. rynku. Nie można osiąść i nic nie robić, więc generalnie spółki dywidendowe generują właśnie dochód, który część dzielą na tą dywidendę. No i tutaj różne rzeczy się trafiają, o czym powiem za, za chwileczkę. Natomiast zanim w ogóle się zdecydujecie, to pierwsza rzecz, już mówiłem kilka razy przy innych spółkach, jak omawiałem nawet te dywidendowe, żeby kupować firmy, a nie akcje. Czyli trzeba wiedzieć, czym się taka firma zajmuje, dlaczego wypłaca dywidendy, bo możemy wpaść w pułapkę. Jakie są zalety inwestowania w spółki dywidendowe? Otóż jest parę takich zasad, które chciałbym tutaj mm, wymienić, kilka takich kluczowych powodów. I tak, stały dochód pasywny. No, dywidendy mogą stanowić takie źródło regularnych wpływów na Twoje konto. To szczególnie atrakcyjne dla osób na przykład planujących emeryturę lub tych, którzy chcą generować dodatkowy dochód bez konieczności sprzedawania akcji. Świetnie się sprawdza, ponieważ te spółki, nawet jak już przed chwileczką mówiłem, nie są tak wzrostowe jak spółki, które są wzrostowe, ale też dzięki temu, że wypłacają co roku regularną dywidendę, która nieraz bywa bardzo duża, w tym roku też mówiłem w innym odcinku, tam podlinkuję odcinki w opisie odci- filmu, jakie spółki w tym roku prawdopodobnie wygenerują dos- dosyć duże, a nawet bardzo duże dywidendy, bo nawet przekraczające dziesięć procent. To rekompensuje te spadki, czyli na przykład taką stagnację na, występującą na naszej giełdzie, bo dzięki tym dywidendom to jednak mamy tą stopę zwrotu dość dużą, no większą znacznie niż z obligacji państwowych, czy tym bardziej z odsetek bankowych, które otrzymujemy. I co roku te spółki generują. Tutaj też jest taka instytucja arystokratów dywidendowych, która to są takie spółki, które od wielu lat generują dywidendę, wypłacają i co roku ta dywidenda jest kwotowo większa. To tak się klasyfikuje arystokratów dywidendowych. W Polsce jest też parę takich spółek. Myślę, że zrobię o nich osobny program, ale nie dzisiaj. Efekt procentu składanego. No to również występuje no w spółkach akurat niedywidendowych, czyli wzrostowych, jakby trochę nie występuje. Jeżeli firma nie wypłaca dywidendy, no ale wartość jej rośnie, no to wzrost jest duży, ale ciągle jakby o tej samej kwoty. Oczywiście jeżeli dopłacamy jakieś dokupujemy te akcje, mamy jeszcze środki, jesteśmy w okresie inwestowania, a nie czerpania tego dochodu, no to ten procent nam się składa. Ale jeżeli dostajemy dywidendy, no to one rzeczywiście fizycznie wpływają nam na konto i możemy za nie kupić dodatkowe akcje. Ja tak robię. Jeżeli kupuję za zarobione pieniądze kolejne akcje, czyli odsetki od odsetek, bo za te odsetki, które dostałem, czyli dywidendy, tutaj akurat nie odsetki, kupiłem kolejne akcje i one już generują przychód od przychodu. I to jest właśnie procent składany, o którym mówił Einstein, że to jest ósmy cud świata. I to długoterminowo oczywiście może prowadzić do znacznego zwiększenia wartości portfela, no bo jeżeli w tym roku dostaniemy dziesięć procent dywidendy i za te dziesięć procent kupimy kolejne akcje, no to mamy więcej akcji, które rosną w kolejnym roku. I tutaj by trzeba bardzo, bardzo mocno przeanalizować, czy faktycznie spółki wzrostowe generują więcej tego przychodu. Pozornie oczywiście kwota przyrostu jest wyższa, ale biorąc pod uwagę, że tu mamy odsetki od odsetek, to należałoby to sobie się dobrze nad tym zastanowić, bo krytycy spółek dywidendowych twierdzą, że jednak na wzrostach zarabiają więcej. Być może, ale ja co, mam coraz większy pakiet akcji tej spółki, na przykład nie inwestując własnych pieniędzy, tylko z tych dywidend. Wprawdzie dopłacam jeszcze własne pieniądze, więc generalnie generuję więcej tego dochodu niż jest sam ten wzrost z tych podstawowych akcji. Mniejsza zmienność. Spółki dywidendowe często są stabilniejsze niż spółki wzrostowe. Dzieje się tak, ponieważ są to zazwyczaj duże, dobrze ugruntowane firmy, które mają dosyć silną pozycję na rynku i tak łatwo się nie poddają. W przypadku takim, gdy giełda troszeczkę słabnie, są korekty, a jednak dostajemy tę dywidendę, to to nam troszeczkę wypłaszcza tą krzywą tej zmienności, która występuje na giełdzie. No jak wiadomo, każdy, kto tam kupuje, to wie, że zmienność giełdowa występuje i obojętnie, czy mamy takie spółki, czy takie, to one zawsze ta zmienność będzie. A w przypadku spółek dywidendowych jednak, jeżeli giełda akurat spada, no to te dywidendy nam troszeczkę to rekompensują. No i czwarty punkt już przed chwileczką omówiłem, tak, czyli ta odporność na spadki, czyli w czasie tych turbulencji dywidendy jednak równoważą nam te straty. No i tutaj troszeczkę ta odpowiedź kolejna, może tak, może nie. Sygnały zdrowia finansowego firmy. Regularne dywidendy mogą świadczyć o tym, że spółka jest dobrze zarządzana i ma stabilne finanse. Ale nie zawsze. Można powiedzieć, że firmy, które są w stanie wypłacać dywidendy przez dziesięciolecia, bo mówimy o arystokratach, którzy dziesięcioleciami wypłacają, no często są uważane za bardziej godne zaufania. No i najczęściej tak jest. Najczęściej się to zgadza. Ale są ryzyka i pułapki.
Pierwsze to jest ta pułapka wysokiej dywidendy. Jeżeli spółka oferuje bardzo wysoką stopę dywidendy, na przykład, nie wiem, powyżej dziesięć procent, piętnaście procent, no to trzeba by sobie taką flagę czerwoną tutaj podnieść, wciągnąć na maszt, no, ponieważ wysokie dywidendy mogą wynikać z problemów finansowych, a nie z siły. Więc jeżeli nie przeanalizujemy dobrze spółki, czyli tej firmy, której chcemy być udziałowcem, i nie zobaczymy, że ona faktycznie ma podstawy do wypłacenia tej dużej dywidendy, tylko sugerujemy się tymi wzrostami, o, duża dywidenda, to sobie kupię, to możemy wpaść w kłopoty, bo niektóre spółki przyciągają inwestorów wysoką dywidendą, ale w rzeczywistości no, ich model biznesowy może nie być do utrzymania i po prostu chcą trochę z rynku zebrać tych pieniędzy, więc dlatego tak robią. Więc zanim kupisz spółkę, która ma wysoką dywidendę, to sprawdź faktycznie, czy ta spółka wypłaca tą dywidendę z zysku, czy miała zysk, czy to nie jest dywidenda po to, żeby złapać tych, którzy no niestety nie czytają, nie czytają i tracą oczywiście na tych spółkach. Następne, co nas może tutaj kosztować, to jest ryzyko obniżenia lub zawieszenia dywidendy. Firmy mogą w każdej chwili obniżyć lub całkowicie zawiesić wypłatę dywidendy, jeśli sytuacja oczywiście finansowa się pogorszy. Wystarczy spojrzeć na okresy kryzysu, czyli tej <laughs> bańki dotnetowej w dwa tysiące ósmym roku, no czy to, co się działo w pandemii w dwa tysiące dwudziestym. Wiele spółek drastycznie obniżyło swoje wypłaty, a w sumie dlatego, że była tak nieprzewidywalna sytuacja, że wypłacanie pieniędzy ze spółki, czy osłabianie jej potencjału, no było bardzo ryzykowne. Więc w takich okresach może się zdarzyć, że tej dywidendy faktycznie nie będzie. Jeszcze w Polsce, gdzie część banków czy państwowych spółek dużych, jak P Z U czy P K O B P, otrzymują jakby nakazy, banki w ogóle otrzymywały nakazy od nadzoru finansowego, żeby nie wypłacać dywidendy w okresie takiego nieprzewidywalnego kryzysu. W związku z tym zawsze takie ryzyko jest. Ono nie jest częste, no bo te kryzysy się nie zdarzają aż tak drastycznie. Owszem, sytuacja na rynku światowym jest dość napięta, ale myślę, że ona się teraz rozbija bardziej o taką nowoczesną wojnę z użyciem A I niż taką tą faktyczną, którą mamy teraz trochę za naszą granicą i gdzie niegdzie te ogniska zapalne tych wojen prawdziwych są. Natomiast na rynku toczy się ogromna, ogromna batalia, można powiedzieć, że niektórzy mówią, że porównywalna z wojną jądrową, walka o A I. Wszystkie państwa wykładają ogromne pieniądze, miliardy, miliardy dolarów i innych walut, jeżeli są z innych krajów, po to, żeby zwyciężyć w tym wyścigu do A I i być do przodu i pokonać przeciwnika. Następnym ryzykiem, który mamy tutaj w kupowaniu, to jest wolniejszy wzrost akcji, bo to już mówiłem przed chwileczką, że firmy wypłacające dość wysokie dywidendy no często rozwijają się trochę wolniej, wolniej niż spółki wzrostowe, więc jeżeli chcecie takich dynamicznych wzrostów, takich szybko, to dywidendowi giganci mogą nie być najlepszym wyborem. Oni dają większą stabilność na rynku akcyjnym, to jest ten spokojniejszy walor i za to ryzyko oczywiście płacimy mniejszym wzrostem, za to obniżenie, za tą dywidendę ponosimy ryzyko tego mniejszego wzrostu. Rzadko bywa tak, że firma jednocześnie płaci dywidendę i jednocześnie jest bardzo wzrostową spółką. Najczęściej rosną sobie powoli, ale wypłacają dywidendy, z tym, że jak już mówiłem przed chwilą, możemy dywi-, za dywidendę kupować kolejne akcje, no i wtedy mamy odsetki od odsetek, czyli ten prawdziwy procent składany, bo na tym polega procent składany, że odsetki generują kolejne odsetki. To jest cała magia procentu składanego. Jeszcze podatki od dywidendy. No i tutaj chciałem powiedzieć to, co mówiłem na początku przy reklamie, a mianowicie jeżeli wypłaca nam spółka dywidendy, no to musimy zapłacić podatek od zysków kapitałowych. Jeżeli inwestujemy w polskie spółki i robimy to w ramach konta I K E, na które wszystkich serdecznie namawiam, jest dostępne w X T B, o czym mówiłem, linki tam w opisie odcinka w dalszym ciągu. No i łapka w górę, pamiętajcie. No i subskrybujcie kanał, no bo e, <laughs> właśnie mówimy ciekawe rzeczy, więc e, każdy, każda subskrypcja się przyda i jeszcze bardziej zachęca mnie do robienia i zbierania informacji dla Was. No więc wtedy, jeżeli mamy w ramach tego konta I K E, no to nie płacimy tych podatków i możemy sobie na te spółki pozwolić i kupować za te sto procent wtedy tej dywidendy kolejne akcje, bo tych dziewiętnastu procent nie płacimy od tego zysku, od tych dywidend. Dlatego właśnie spółki dywidendowe mam w ramach konta I K E, że mogę sobie pozwolić na to, że kupuję kolejne akcje w ramach tego konta, nie płacąc podatku od tych dywidend. Nie każda dywidenda jest równa. Niektóre spółki zwiększają dywidendy co roku przez dekady. To są właśnie ci a-, arystokraci dywidendowi, ale inne mogą mieć nieregularne wpłaty. Więc na to też trzeba zwrócić uwagę, czy spółka prowadzi stabilną działalność, ale jeżeli chcemy inwestować w dywidendy, to fajnie by było, żeby co roku wypłacała dywidendę i fajnie, żeby co roku ta dywidenda była większa, ale bez straty płynności finansowej firmy. Jak zatem wybierać te dobre spółki dywidendowe? I tu przechodzimy do tego, o czym już przed chwileczką mówiłem, na co zwrócić uwagę. A mianowicie historia wpłat dywidendy. No, to jest dość istotne, czy Jak długo ta firma wypłaca dywidendy i czy regularnie jest większa. Bo arystokrata dywidendowy to jest właśnie spółka, która co roku wypłaca większą kwotowo dywidendę. Bo to nie sztuka czasami wypłacić większy procent, jeżeli akcje nam o pięćdziesiąt procent spadły. Tak? No to wypłacimy mniejszą kwotę, a procent jest większy, ale my się posługujemy kwotami, czyli jeżeli w zeszłym roku za akcję dostaliśmy, nie wiem, dwadzieścia złotych, to w tym roku byśmy chcieli dwadzieścia dwa złote za jedną akcję, tak? Albo oczywiście wielokrotność tej kwoty, w zależności od tego, jaka to jest spółka i ile kosztują te akcje. To należy zwrócić uwagę, czy regularnie, jeżeli jakiś rok nie był wypłaty, to trzeba zobaczyć, z jakiego powodu, co się wtedy wydarzyło, czy to były jakieś kłopoty, czy jakieś inne rzeczy wpłynęły na to, że spółka nie wypłaciła, no i co roku większa. Następny jest taki wskaźnik wypłaty dywidendy, pokazuje, ile procent zysków firma przeznacza na dywidendy. To jest też istotne, bo to jest w kontekście tego ryzyka, o którym mówiłem przed chwilą, że zdrowy poziom to zazwyczaj jest w granicach czterdzieści do sześćdziesięciu procent. Jeśli firma wypłaca ponad osiemdziesiąt procent, to może to sugerować, że w przyszłości będzie miała problem z utrzymaniem tej dywidendy. Więc zwróćcie uwagę na ten czynnik również, na ten wskaźnik. Wskaźników jest oczywiście dużo i cała ta analiza fundamentalna spółki to jest cały odrębny temat, który pewnie się kwalifikuje na kolejny film, a może nawet kilka. Ale przy okazji jakichś spółek kolejnych, które będę omawiał w kolejnych odcinkach, po kolei niektóre fragmenty, te wskaźniki będę pokazywał i będziemy mogli sobie o nich porozmawiać, bo ja bardzo chętnie z wami rozmawiam i im więcej będziecie pisać w komentarzach, tym więcej będziemy rozmawiać. Do tego by się przydała taka grupa. Napiszcie w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani taką grupą, w której moglibyśmy się wymieniać na bieżąco informacjami o tym inwestowaniu, poza oczywiście tym kanałem, który tutaj sobie piszemy i wymieniamy w formie tych komentarzy. Dajcie znać oczywiście tam z subskrypcją razem pod filmem w komentarzach, czy faktycznie taki utworzyć taką grupę finansową, żebyśmy się tutaj wspierali w ramach tego kompasu sukcesu. Następne, co warto zwrócić uwagę na, na sytuację finansową firmy. Tutaj te stabilne przychody, to już mówiłem, żeby firma miała, zarabiała co, coraz więcej i ja zwracam uwagę, to są właściwie dla mnie kluczowe czynniki. Wskaźniki wskaźnikami, ale ja zwracam uwagę tak, czy firma zwiększyła sprzedaż w roku obecnym do poprzedniego, czyli na przykład w dwa tysiące czwartym sprzedała więcej niż w dwa tysiące, w dwa tysiące dwudziestym czwartym niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Czy wzrosła na przykład marża Czy zadłużenie się zmniejszyło? Z zadłużeniem też oczywiście są różne tutaj zawirowania, bo może być tak, że firma zwiększyła zadłużenie, ale może to być wynikiem inwestycji na przykład w nowe hale produkcyjne, które teraz zwiększą jeszcze bardziej dochody, albo jeżeli to jest firma handlowa, to nagle zainwestowała w większe hurtownie albo w nowe sklepy gdzieś. Sprawdzajmy sytuację finansową firmy, no i sektor działalności. Niektóre branże mogą być znane z wypłaty dywidend, jak na przykład sektor dóbr konsumenckich, farmaceutyczny czy energetyczny. Warto zdywersyfikować portfel, inwestując w różne sektory, ale zwróćcie też uwagę, czy na przykład ten sektor no, nie zaczyna się kończyć, czy z powodu jakichś zmian geopolitycznych ta branża nie będzie zanikać. Należy oczywiście zwrócić uwagę, czy sektor, z którego jest ta spółka, będzie się dalej rozwijał, czy ma potencjał rozwojowy, czy w dobie A I na przykład nie zacznie zanikać. Więc zwróćcie uwagę, czy nie przenieść się w jakieś inne regiony działalności, sektory, które będą się rozwijać. No myślę, że sektor farmaceutyczny i energetyczny mają bardzo duży potencjał w kontekście jeden ludzki, a drugi energetyczny A I jako energożerne, chociaż ostatnio ten chiński DeepSeek pokazał, że jednak aż tyle energii nie potrzeba. Ale i tak potrzeba mniej energii, ale coraz więcej jest tych sztucznej inteligencji, więc tej, tej energii i tak będzie coraz więcej potrzeba. Tym bardziej, że wszystko mamy już w domach elektryczne, powstają elektryczne samochody. Sektor energetyczny, jaki by nie był, czy odnawialny, czy nieodnawialny, każdy będzie potrzebny. Nie? Oczywiście należy zwrócić uwagę, czy ekologia tutaj nie wyprze trochę tego węgla, ale to jest jakby inny temat. Podsumowując teraz cały ten wywód, to czy warto inwestować w spółki dywidendowe? Czy dywidendy to klucz do finansowej wolności? No, dla niektórych tak, dla innych niekoniecznie. Wszystko zależy od twojego podejścia, skłonności do ryzyka, no i tego, co masz w głowie. To psychologia się liczy. Spółki dywidendowe mogą zapewnić stabilność i pasywny dochód, ale nie są pozbawione ryzyka. To normalne firmy. Dlatego pamiętaj zawsze, żeby inwestować w firmy, a nie akcje. Kupować firmy, a nie akcje. Zainteresuj się, bo kupując, kupując jakby akcje jakiejś firmy, stajesz się jej wspólnikiem. Więc przemyśl, czy chcesz być wspólnikiem firmy, która no, jest słaba. Zobacz, gdzie zostawiasz swoje pieniądze. Przeanalizuj dokładnie fundamenty tej firmy, czy ona jest silna i się rozwija. No i nie daj się zwieść tym wysokim stopom dywidendy bez sprawdzenia sytuacji finansowej firmy. Oczywiście mam do Was pytanie, czy inwestujecie w spółki dywidendowe, to dajcie znać pod filmem. Dajcie mi znać też, czy chcecie dalej w tym kontekście więcej filmów. Ja dzisiaj znów poproszę jeszcze na koniec oczywiście łapkę w górę, dzwoneczek, bo za tydzień oczywiście następny kolejny ciekawy film.
A tymczasem zbliżamy się już do końca. Do zobaczenia. Cześć.